Dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. W pierwszym unboxingu na tym kanale będzie to karta sieciowa T P-Link T L W N osiem osiem jeden N D oraz antena do niej marki MediaTech. Proszę nie mylić z marką procesorów. Weźmy na początku kartę sieciową, bo ona gra tutaj yy, główną rolę. Może też coś powiem o niej. Yy, Jest ona na P C I Express, czyli do środka komputera. Yy, Ma ze sobą dwie antenki, które, yy, mają, które produkują dwa D B I. D B I to decybele poziomu sygnału, można, można tak powiedzieć. Yy, Gniazdo antenowe to R P S M A, a moc samego nadajnika to dwadzieścia D B, D B M. Transfer to, jeden, to trzysta megabajtów na sekundę, dwa przecinek cztery gigaherca. Antena, hmm, chyba jedna, antena jedenaście D B I. Podepnijmy ją sobie trochę i zostawmy. Y, oczywiście karta sieciowa wspiera y, system Windows dziesięć. Wspiera także Windows dwa tysiące, Windows Vista, Windows X P i Windows siedem, Windows osiem też. O zabezpieczeniach nie wiem, czy cokolwiek warto mówić, ale jeżeli ktoś by zainteresowany, to ma standardowe W P A dwa. Co mogę jeszcze powiedzieć o tym? Yy, może trochę backstory. Kupiłem kartę sieciową dlatego, iż moja yy, przestała być wydajna i yy, miałem po prostu z nią problemy. Całkowicie moja yy, przestała działać, nie chciała się z niczym łączyć, dlatego kupiłem tą. Yy, szukałem w internecie dużo kart sieciowych i ta miała bardzo dobre opinie, więc zdecydowałem się na zakup tego urządzenia. Pudełko na drugą stronę. Weźmy teraz to. Tyn, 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 magiczna chwila i papierologia od razu. Standardowo mamy instrukcję, instala-, poradnik szybkiej instalacji, gwarancja i tak dalej, papiery. Tutaj mamy o samej karcie sieciowej, tutaj na płytce mamy sterowniki, które trzeba zainstalować. Chyba też z internetu można pobrać z ich strony, ale ja z płytki. No i oczywiście teraz anteny.
Anteny są dołączone dwie w zestawie. Dosyć małe, więc ich nie będę używał, dlatego też dokupiłem sobie drugą antenę, żeby mieć lepszy zasięg i nie używać tych małych. Oczywiście to jest na mniejszą obudowę wejście. Ja mam zwykły A T X, więc będę używał normalny. Jaka jest yy, tutaj? Chcę powiedzieć, że ta folia, w którą zawijane są większość yy, to kart sieciowych, kart graficznych. Ja uwielbiam, bo to jest takie fajne, przeźroczyste, uwielbiam to. No. Karta sieciowa w całej okazałości. Tutaj oczywiście wpin-, będziemy ją wpinać do portu P C I Express. E, tutaj są dwa e, złącze R P S M A na anteny, a samo to będziemy wpinać, e, jeżeli nie wiem jak to jest, ja na przykład mam w obudowie tak, że to po prostu są, e, się wypycha bolce i można wsadzić kartę. Nie wiem, nie wiem, w innych komputerach e, są różne zastosowania. Tak wygląda z karta, graf-, karta sieciowa z zamontowanymi dwoma antenami, ale ja ich nie będę, tak jak już mówiłem, używał. Będą sobie spokojnie leżały w pudełku. A teraz przejdźmy do yy, anteny. Może ja najpierw yy, ją sobie, żeby jej nie poniszczyć, zawinę sobie w tą folię. Odłożę wszystko do pudełka. No a teraz przejdźmy do yy, opakowania anteny. Jak widzicie, już ją sobie trochę odpakowałem. Yy, antena ma, żeby nie palnąć, dobrze, nie pamiętam ile ma. Podam specyfikację może gdzieś, napiszę gdzieś jaka jest jej specyfikacja, bo nie pamiętam. Yy, jeden, na pewno jedenaście D B I, jak miecz jeden trochę. Dalej mamy oczywiście podstawkę do anteny. Yy, tutaj się ją wkręca. Trochę mnie wkurza. O, i to jest R P S M A. Yy, męskie, żeńskie, jak to jest z innymi. To się podłącza do karty sieciowej. Ja się będę z wami żegnał. Myślę, że wam się pierwszy unboxing podobał i do zobaczenia w następnym odcinku.